Przeżywanie żałoby. Nauczanie domowe. 22 stycznia. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 1, wersety od 1 do 4, od 11 do 12 i od 19 do 27. W owym czasie, po zwycięstwie nad Amalekitami, wrócił Dawid i zatrzymał się przez 2 dni w Siklag. Trzeciego dnia przybył jakiś człowiek z obozu z otoczenia Saula. Odzienie miał podarte, a głowę posypaną ziemią. Podszedłszy do Dawida, padł na ziemię i oddał mu pokłon. Dawid zapytał go, skąd przybywasz? Odpowiedział mu, ocalałem z izraelskiego obozu. Rzekł do niego Dawid, opowiedz mi proszę, co się tam stało. Opowiedział więc, że ludzie uciekli z pola walki, wielu z nich zginęło i że ponieśli śmierć również Saul i jego syn Jonatan. Dawid, schwyciwszy swe szaty, rozdarł je. Tak też uczynili wszyscy mężowie, którzy z nim byli. Potem lamentowali i płakali. I pościli aż do wieczora z tego powodu, że padł od miecza Saul, a także syn jego Jonatan, i z powodu ludu pańskiego i domu Izraela. I powiedział Dawid, o Izraelu, twa chwała na wyżynach twoich leży pobita. Jakże padli bohaterowie. Saul i Jonatan, kochani i pełni uroku, za życia i w śmierci nie są rozdzieleni. Byli oni bystrzejsi od orłów, dzielniejsi od lwów. Opłaczcie nad Saulem córki izraelskie. On was ubierał w prześliczne szkarłaty, złotymi ozdobami upiększał stroje. Jakże zginąć mogli waleczni? Wśród boju Jonatan przebity śmiertelnie? Żal mi ciebie, mój bracie Jonatanie. Tak bardzo byłeś mi drogi. Więcej ceniłem twą miłość niż miłość kobiet. Jakże padli bohaterowie, jakże padły wojenne oręża. Żałoba to ból po stracie bliskich. Tutaj również żal z powodu klęski i śmierci tych, którzy byli zarówno rodziną Dawida, jak i jego przełożonymi. Trudno pogodzić się z takim wydarzeniem, zwłaszcza z nagłą śmiercią, niespodziewanym odejściem kogoś, kto przez całe życie był tuż obok nas. I widzimy w Dawidzie autentyczny smutek. Przeżywanie żałoby musi mieć swój czas i swoją formę. Tutaj Słowo Boże mówi, że do wieczora pościł Dawid i całe jego środowisko. Tym gestem i znakiem żałoby były rozdarte szaty. Potrzebujemy znaków, potrzebujemy czasu, aby przeżyć straty swoich bliskich. Nie można udawać, że się nic nie stało. Nie można spychać gdzieś w głębie swojej podświadomości tych uczuć, przeżyć, doznań, które są związane z umieraniem, z odchodzeniem tych, których kochaliśmy, kochamy, cenimy, a których nam zabrakło. Nie możemy udawać, że nie ma w naszym sercu rany, że nie powstała wyrwa po odejściu kogoś bliskiego. Trzeba ten etap swojego przeżywania rozumieć. Trzeba dać samemu sobie czas na to, aby przejść ten właśnie etap swojego życia. Nie jesteśmy kamieniami, jesteśmy ludźmi, więc reagujemy też właśnie emocjonalnie. Reagujemy w sposób, który jest naturalnym przeżywaniem czegoś, co nas spotyka, co jest ludzkim losem, ale co możemy przeżyć razem z Bogiem. Trzeba więc nazwać sobie ten stan, te emocje, może żal, może niepewność. Wiele pytań jest w tym, co Dawid wypowiada. W tym wołaniu, w tym krzyku, w tej bezradności. I trzeba wiedzieć, że te etapy takiego rozgoryczenia, żalu muszą nastąpić, muszą przejść. Potem przychodzi jakiś moment takiego otępienia, wyciszenia, odejścia na bok, po czym wracamy do normalnego funkcjonowania. Dlatego mądrość Kościoła, mądrość wierzących polega też na tym, że jest wyznaczony czas na żałobę. Że nie powinniśmy uciekać od tych momentów przeżywania właśnie takich stanów, ale też w każdym z tych momentów rozmawiać z Bogiem. Widzimy, Dawid układa swego rodzaju hymn na cześć swojej rodziny, swoich bliskich, swojego króla i jego syna. Trzeba też powiedzieć, że Saul był teściem Dawida. On potrafi docenić i ocenić dobre czyny Saula, pomimo jego słabości. Ta umiejętność wzniesienia się ponad te ograniczenia ludzkie Saula jest tutaj niesamowita. Przecież Saul w pewnym momencie miał obsesję, miał urojenia na temat tego, że Dawid chce go zniszczyć, chce go pozbawić tronu. Troszkę zachowywał się jak psychopata. A jednak Dawid docenia to, co dobrego zrobił Saul dla kraju, dla narodu. I mówi o nim i o Jonatanie, że obaj są pełni uroku i że zawsze są razem. To podkreślenie tej rodziny, że ojciec był zawsze z synem. I wielokrotnie czytamy w Słowie Bożym, że były to trudne rozmowy Jonatana z Saulem, Saula z Jonatanem, ale zawsze byli razem i Dawid to podkreśla. Umie to docenić, że nawet przy wadach teścia, szwagra, Jest coś pięknego, dobrego w tym, że byli rodziną, tworzyli rodzinę, byli zawsze razem i tak jak mówi, nawet śmierć ich nie rozdzieliła. I te piękne ich cechy, bystrzejsi od orłów, dzielniejsi od lwów, chwali zarówno jednego, jak i drugiego. Potrafi docenić, co w nich było dobrego, pięknego i szlachetnego. Każdy inaczej przeżywa żałobę, ale są też te wspólne elementy, o których wspomniałem. Ten ból i żal, pretensje, to wycofanie i wyciszenie, a w końcu pogodzenie się i podjęcie na nowo działań związanych z życiem, które przecież ciągle jest przed nami jeszcze, zanim my też odejdziemy do domu Ojca. Od Dawida uczmy się mądrego przeżywania nawet tych trudnych sytuacji, na przykład żałoby, by nasze serce dojrzewało, by nasze serce było coraz bardziej wrażliwe, ale też coraz bardziej otwarte, że w każdej sytuacji, w każdym stanie Bóg przychodzi do nas z pociechą i Bóg przychodzi, abyśmy na nowo bardziej dojrzali, bardziej wrażliwi, bardziej ceniący przyjaźń, bliskość tych osób, które są obok nas, mogli podejmować swoje codzienne zadania i powołanie i misję. Niech w tym błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.